Na kolejnym vlogu dotyczącym programowania maszyn CNC. Tym razem omówimy sobie tokarkę wyposażoną w głowicę rewolwerową ośmionarzędziową oraz uchwyt samocentrujący i tutaj będzie z łożem poziomym. Najpierw przyjrzyjmy się, jak ona wygląda po obróceniu w obrotach. A więc to, co tu widzimy, to są łapy, na których kotwiczona jest maszyna. Tak? Tutaj kolejne są. Jeżeli maszyna jest większa, no to wtedy już trzeba fundament wylewać i mocować ją w inny sposób. Natomiast w przypadku takiej małej maszyny wystarczy kotwiczenie i poziomowanie właśnie do odpowiednio oczywiście przygotowanej podłogi. Mamy tutaj układ sterowania, taki no-name w tym przypadku, więc możemy to tak zostawić. Natomiast jest to na G-kodzie ISO stosowanym w maszynach haas. Dodatkowo macie osłonę, czyli te nasze drzwi. Tutaj mamy tą klapę, takie drzwiczki, żeby mieć dostęp do wrzeciona. Możemy się przyjrzeć z drugiej strony. Z tej strony mamy. Ok, tu są kolejne, jak widzicie. Więc tutaj macie dostęp do wrzeciona właśnie jeszcze z drugiej strony. I tutaj kolejne drzwiczki są widoczne w tym miejscu. A więc tutaj macie dostęp wtedy do konika. Przyjrzyjmy się teraz wnętrzu maszyny. Musimy otworzyć osłonę. Tak, pokażę Wam jeszcze jej zamknięcie. Zamknięcie, jeżeli M39 w tym przypadku daje nam zamknięcie. Tak. Otworzę poprzez kod M38.
Ok, przyjrzyjmy się, co jest w środku. A więc w środku mamy, jak wspomniałem, układ, uchwyt, tak jak tu widzicie, samocentrujący trójszczękowy, po czym poznacie, ponieważ tutaj jest widoczna ta śruba. Tak, czyli tutaj ta śruba powoduje, że musicie po zamocowaniu materiału użyć tej śruby, żeby zacisnąć szczęki zewnętrzne i łoże jest tutaj, jak wspomniałem, poziome. A więc tu widzicie, że te łoże ma poziome położenie. A więc tutaj jest w poziomie. Tak? W większości maszyn, tokarek, to położenie jest skośne, a więc łoże jest tak jakby, tu nie będzie widać może, ale w każdym razie jest pod kątem. Następnie mamy kolejne wyposażenie, kolejnym elementem maszyny <coughs> jest konik, a więc z tej perspektywy widać, tak, czyli tutaj macie konik, a więc tu jest nasz konik, który działa w ten sposób, że odblokowujecie odpowiednio tą część, może zmienimy sobie kolor, wajchą tutaj, tą wajchą odblokowujecie w jedną bądź w drugą stronę i daje Wam to możliwość przemieszczania właśnie konika w lewo bądź w prawo, a później kolejną tutaj blokujecie sobie już sam kieł. Więc tutaj kieł jest wysuwany poprzez obrót tutaj tą korbą. Kieł przemieszcza się bądź w prawo, bądź w lewo, dociskając nam ten długi element. Właśnie koniki co do zasady służą do tego, żeby podtrzymywać długie elementy. Jeżeli tutaj, tak jak widzicie, element jest całkiem spory, może ja tu wezmę troszeczkę, Tak, czyli tutaj ten element już jest dość długi. Trzeba zastosować wtedy konik, ponieważ podczas obrotów detal Wam albo zostanie usunięty z uchwytu, albo po prostu nastąpi duże bicie. Następnie mamy tutaj głowicę rewolwerową na 8 narzędzi, tak jak tutaj widać. Czyli to jest nasza głowica, jak widzicie, na 8 narzędzi, tak? Czyli to jest ten nasz element. Odpowiednio tu macie kolejne narzędzia. Możecie sobie uzbrajać maszynę do 8 narzędzi akurat w tym przypadku. Ponadto, o czym wspomniałem, uchwyt. No i to, aha, jeszcze tu widzimy wężyk, który nam doprowadza chłodzenie w miejsce, gdzie chcielibyście dostarczyć chłodziwo. Uruchamiacie odpowiednio, ustawiacie wtedy tutaj tym jako operatorzy odpowiednio, tak żeby już chłodziwo było dostarczane w strefę skrawania i w ten sposób odpowiednio uruchamiacie kodem albo M08, albo M09. M8 włącza, wyłączenie następuje poprzez M09. OK. Następnie, co tu mamy jeszcze? <clears throat> Układ sterowania. To jest akurat fajnie pokazane, ponieważ widzicie te podstawowe wartości, a więc po kolei w X-ie wartość X, położenie narzędzia, w Z-cie jednostki mamy w tym przypadku milimetry, obroty, posuw, F, czyli posuw, które narzędzie jest teraz wybrane do pracy, T01. Tu macie R na minutę, czyli obroty będą, czyli jednostki tutaj do obrotów i posuw w milimetrach na minutę jest tutaj, ponieważ jest kod G99. Może kolor.
G0 to ruch szybki i G54 to jest nasze wybrane 0 detalu. OK. Następnie zobaczmy sobie nasze punkty referencyjne, punkty charakterystyczne maszyny CNC. A więc tu one fajnie są widoczne teraz. Zobaczmy teraz, jak to wygląda jeszcze w takiej klasycznej postaci. Tak. A teraz zobaczmy już, gdy widzimy tylko sam element oraz właśnie te punkty najistotniejsze. A więc co tutaj widzimy dla nas takiego najistotniejszego? I teraz M, czyli to jest nasze zero maszynowe. W innym wideo jest to wyjaśnione, więc zero nasze maszynowe, W, czyli zero przedmiotu obrabianego. Przypominam, zero maszynowe jest stałe, ustalone przez producenta, natomiast zero przedmiotu obrabianego ustalamy my jako operatorzy. Następnie macie X na tutaj, łamane na phi. Chodzi o to, że X to jest tutaj nasza oś X, czyli to jest to X. I położenie narzędzia to jest jednocześnie phi, czyli na jakiej średnicy znajduje się narzędzie. No i tu widzicie oś X, widzimy oś Z, czyli to jest tak pierwszy punkt charakterystyczny, drugi. Następnie macie punkt wymiany narzędzia, czyli to jest ten punkt oraz punkt referencyjny, czyli punkt odjazdu, a więc punkt bezpieczny, gdzie odjeżdżamy do wymiany narzędzia. To jest ten punkt T, czyli tutaj. To jest punkt odniesienia narzędzia, a więc od niego mierzone są pomiary dla narzędzia. To tak pokrótce. Jeśli będziecie chcieli bardziej szczegółowe informacje, wyjaśnienie tych punktów, to z chęcią oczywiście wykonam takie oto wideo. I mi się wydaje, że na ten moment to by było tyle. Jeżeli chcemy zobaczyć działanie takiej maszyny, to proszę bardzo.
Możemy sobie tutaj wrzucić program. Sprawdźmy, który tu można byłoby. Ok, tu jest. Wyłączymy i mamy działanie już naszej maszyny w ten sposób, że widzicie, że jest podawane chłodziwo odpowiednio. Wybrane zostało to narzędzie. Programu teraz nie będziemy opisywać i wykonywana jest obróbka. Obroty zostały załączone i program wykona nam obróbkę. <clears throat> Tak jak tutaj widzimy, możemy sobie teraz zatrzymać, że to jest tutaj ten punkt odniesienia narzędzia, jest tutaj, a więc od niego mierzone jest wartość narzędzia w X oraz tutaj w Z. Więc pamiętajmy, że to nie są te same punkty. Wcześniej pokazywałem, one trochę nakładały się na siebie, natomiast to są inne punkty. I myślę, to na razie tyle. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych również filmów. W kolejnym postaram się wyjaśnić cykl G71.